Efektywne zarządzanie sposobami dostawy jest kluczowe dla sprawnego funkcjonowania każdego przedsiębiorstwa, które korzysta z systemów E R P. Dziś przyjrzymy się, jak wprowadzić nowy sposób dostawy w systemie enova trzysta sześćdziesiąt pięć, jednym z wiodących rozwiązań na polskim rynku. Zastanawiasz się, dlaczego warto dodać nowy sposób dostawy? Przede wszystkim, jego wprowadzenie może znacznie zwiększyć elastyczność obsługi klienta. Oferując różnorodne opcje dostawy, możesz dostosować się do specyficznych wymagań branżowych, co z kolei poprawia Twoją konkurencyjność na rynku i pozwala optymalizować koszty transportu. A jak dokładnie dodać nowy sposób dostawy w enova trzysta sześćdziesiąt pięć? Mamy dwie główne metody. Pierwsza z nich to dodanie wartości bezpośrednio na formularzu zamówienia od odbiorcy. Aby to zrobić, otwórz formularz zamówienia, przejdź do zakładki Ogólne, w polu Sposób dostawy wpisz nową wartość, kliknij prawym przyciskiem myszy i wybierz Dodaj do listy. Po zapisaniu formularza nowy sposób dostawy zostanie dodany do słownika i będzie dostępny przy kolejnych zamówieniach. Jeżeli szukasz alternatywy, możesz dodać nową wartość do słownika w konfiguracji. Wystarczy przejść do narzędzia, następnie opcje, potem handel, a następnie sposoby dostawy. Kliknij na nowy sposób dostawy, uzupełnij pole wartość i zaakceptuj zmiany. Nie zapomnij o konfiguracji nowego sposobu dostawy. Ważne, aby przypisać go do odpowiedniej grupy dostawców, określić domyślne terminy realizacji, a także skonfigurować koszty dostawy, co może obejmować integrację z systemami kurierskimi. Kiedy nowy sposób dostawy jest już dodany, warto zwrócić uwagę na praktyczne zastosowanie. Poinformuj swój zespół sprzedaży o nowych możliwościach, zaktualizuj dokumentację, dostosuj procesy logistyczne i regularnie monitoruj efektywność nowej opcji dostawy. Pamiętaj, że nowy sposób dostawy wpłynie także na inne obszary systemu enova trzysta sześćdziesiąt pięć, takie jak moduł handlu, który wymaga aktualizacji cenników, czy moduł C R M, w którym warto informować klientów o nowym rozwiązaniu. Wprowadzenie nowego sposobu dostawy to także świetna okazja do optymalizacji całego procesu logistycznego w Twojej firmie. Możesz rozważyć automatyzację wyboru optymalnego sposobu dostawy, integrację z systemami śledzenia przesyłek oraz analizę efektywności kosztowej różnych opcji dostawy. Podsumowując, dodanie nowego sposobu dostawy w enova trzysta sześćdziesiąt pięć to prosty proces, który może znacząco wpłynąć na efektywność operacyjną Twojej firmy. Ważne jest nie tylko techniczne wdrożenie, ale także przeszkolenie personelu oraz dostosowanie procesów biznesowych. Regularne monitorowanie i analiza nowej opcji dostawy pomoże w dalszym doskonaleniu obsługi klienta oraz optymalizacji kosztów. Zachęcamy do wykorzystania pełnego potencjału systemu enova trzysta sześćdziesiąt pięć, aby mieć pełną kontrolę nad procesami logistycznymi w Twojej firmie. Dodanie nowego sposobu dostawy to pierwszy krok do zwiększenia elastyczności i konkurencyjności Twojego biznesu.
Chcesz wiedzieć więcej, szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do Neosmart.